Witam, tu Łukasz z kanału LongStoryShort. Na tym kanale będę streszczał w języku polskim istotę rzeczy materiałów w języku angielskim, które oryginalnie są w języku angielskim, ale nie tylko. Będą też wycinki wypowiedzi w języku polskim i moje komentarze do nich. Być może będą też całkowicie moje własne jakieś autorskie filmiki, jak na przykład, nie wiem, czytanie fragmentów ciekawych książek, czy przedstawianie myśli, z, głównych myśli z tych właśnie, z tych właśnie jakichś książek, artykułów i, i temu podobnych rzeczy. Zakres tematyczny yy, bardzo szeroki i oscyluje wokół gospodarki, historii i postrzegania zmian na świecie. Cel kanału: nie lajki, nie komentarze, nie zasięgi, nie zarabianie, tylko wspomożenie dyskusji w gronie rodziny i znajomych. Montaż filmu jest ubogi, ale dźwięk, treść i źródła będę starał się utrzymać na dobrym poziomie. W opisie filmu zawsze będzie link do materiału źródłowego, który będę omawiał, oraz do innych informacji uzupełniających. Dziś Heresy Financial. Financial Repression has been planned for over ten years. Będę omawiał tutaj <clears throat> taki filmik o tytule Represje finansowe, które były zaplanowane od ponad dziesięciu lat.
The I M F has been working on a plan since two thousand eleven for financial repression as a tool to transfer your wealth to the government as a way out of the mess of overspending and overborrowing that the government has done in order to prevent the government's collapse and have citizens bear the financial burden instead. And we're gonna go over that plan today. Ready? Let's dive in. All right, I will have this paper linked in the description below just in case you want to read it. I think it's about forty or fifty pages, not too long here. And you can see the date on this paper is two thousand fifteen. This is the updated one. They started this, uh, working on this plan, and this, uh, the original version of this was put together in two thousand eleven. This is by Carmen Reinhart and M. Belen Sbrancia, I believe. <laughs> Sorry if I butchered that. And, uh, what this, uh, what this mainly is talking about is, as you can see here, the liquidation of government debt. Basically, there is, uh, a problem with high public debt, and, uh, it results in default and restructuring, right? And, and so this whole paper is about a plan to use financial repression, um, and inflation in order to, uh, bail the governments out of the mess that they've created.
Międzynarodowy Fundusz Walutowy pracuje nad planem dotyczącym wykorzystania represji finansowych jako narzędzia do transferu Twoich oszczędności do rządu jako sposobu na poradzenie sobie z kłopotami związanymi z zadłużeniem. Pracuje ten Międzynarodowy Fundusz Walutowy nad tym planem od dwa tysiące jedenastego roku. Link do dokumentu jest w opisie filmu. <clears throat> Dokument pochodzi z roku dwa tysiące piętnastego i jest to jego uaktualniana wersja, gdyż oryginał opracowano w dwa tysiące jedenastym roku. Dokument liczy około pięćdziesięciu stron. Autorzy to Carmen Reinhart i Belen Spranica. Zapamiętajmy te nazwiska. Będzie jeszcze o nich mowa w pewnej książce, którą pokażę. <clears throat> W upłynnieniu likwidacji długu najlepiej sprawdzają się represje finansowe, gdy są połączone z inflacją. Takie zdanie jest podświetlone w tym tekście myszką przez youtubera. Jeszcze raz powtórzę. W upłynnieniu likwidacji długu najlepiej spr- sprawdzają się represje finansowe, gdy są połączone z inflacją.
On the government. Things like forcing savings into low interest rates, things like forcing four oh one k's and pensions to invest in a certain way, a certain allocation to government bonds, even though the interest rates are low and uh, below the rate of inflation. Things like potentially limiting the ability of citizens to transfer their wealth to other currencies, to buy other currencies with their money. Things like making it illegal to buy gold or buy things like Bitcoin, putting limits on the amount you can buy of stocks or real estate or other assets, putting in place price controls on things so that people cannot continue to sell things for higher and higher to compensate themselves for inflation, and corporations can't compensate themselves for inflation, but to continue to transfer that wealth to the state. And the reason why I brought up this I M F paper at the beginning is because I'm pointing out that none of this is a boogeyman, none of this is fringe, none of this is like voodoo conspiracy theory. This is the I M F talking about these things in a fifty page paper in two thousand eleven and revising them in two thousand fifteen, saying all of these are tools that governments should consider as a way to get out from under the debt load that they've accumulated for themselves, to not have to default, to not have to restructure. Just transfer the wealth from the citizens. And when they find out, make it illegal for them to do anything about it. So I highly encourage you to read this paper. Like I said, it's not that long, and I hope the explanation about what financial repression is and how it works out mechanistically from like the individual standpoint, borrowing the credit cards, I hope that explanation is helpful. Let me know if you have any questions in the comments section below.
Do represji finansowych zaliczamy takie rzeczy jak wymuszone oszczędności na mały procent, zmuszanie funduszy emerytalnych do inwestowania w konkretne rzeczy, na przykład obligacje skarbowe, nawet gdy ich odsetki są małe i poniżej stopy inflacji, czyli de facto z ujemną rzeczywistą stopą zwrotu. Ograniczanie możliwości do kupna obywatelom innych walut. Zakazywanie kupna złota lub bitcoina. Ustalanie limitu kwotowego, za który można kupić akcje, nieruchomości lub inne aktywa. Regulowanie cen, by obywatele nie mogli skompensować sobie inflacji na coraz to bardziej podwyższonych cenach dóbr i usług. I powód, dla którego przytoczyłem ten dokument na początku, to wykazanie, że to nie teoria spiskowa, lecz oficjalny plan Międzynarodowego Funduszu Walutowego, gdzie podane są narzędzia rządom, których użycie powinny one rozważyć, by obniżyć dług, by nie musieć bankrutować lub restrukturyzować swojego długu. Po prostu mogą przytulić bogactwo od obywateli, a gdy ci się zorientują, zakazać, by mogli cokolwiek z tym zrobić. Jeszcze ode mnie taki epilog do, do, tego, do tego filmiku. Otóż prosiłem, żeby zapamiętać nazwiska tych pań, które są autorami tego, tego dokumentu Międzynarodowego Funduszu Walutowego, czyli Carmen Reinhart i Belen Zbranica. Otóż te panie są wzmiankowane w rozdziale osiemdziesiątym ósmym pod tytułem Czy musimy się obawiać dalszej represji finansowej? To jest rozdział ze strony dwieście dwadzieścia trzy książki pod tytułem Wielki Reset, Walki ze złotem i koniec systemu finansowego, autor Willem Middlekoop. To jest książka z dwa tysiące trzynastego roku, ma kilka wersji językowych, jedną z nich, tylko kilka, około pięciu, jedną z nich jest język polski. Nie mylić tej książki proszę z Wielkim Resetem Klausa Schwaba, bo ich angielskie tytuły to, to, to tutaj w przypadku książki Middelkoopa to jest Big Reset, a książki Schwaba to jest Great Reset, prawda? Kosmetyczna różnica, no ale jeden wyprzedził drugiego tam co najmniej sześcioma latami, prawda? I, i pan Middelkoop pisze stricte o kwestiach finansowych, a nie o jakichś po prostu innych, jak, jak Schwab. <clears throat> Przeczytam fragment dotyczący po prostu tego dokumentu Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Carmen Reinhart i Belén Branica wymieniły niektóre inne formy represji finansowej. Dodałem do nich własne interpretacje. Rygorystyczne przepisy regulujące inwestycje. Nacjonalizacje, w nawiasie, konfiskaty emerytur. Regulacje transgranicznych przepływów kapitałowych. Zakaz wykorzystywania pewnych aktywów inwestycyjnych. Specjalne formy opodatkowania, w nawiasie, osób zamożnych. Bezpośrednie inwestycje, w nawiasie, zespół ochrony przed spadkami na Wall Street. Strzyżenie właścicieli depozytów, bail-in. Zamykanie banków, wakacje bankowe. Wytłumaczenie do tego strzyżenia właścicieli depozytów, bail-in. Chodzi o to, że oszczędności powierzone bankowi są jak gdyby jego, a my mamy tylko jak gdyby roszczenie do nich. I się o tym przekonali gorzko właściciele depozytów w Grecji i na Cyprze, gdy tam po prostu weszło prawo, które de facto jest już rozciągnięte na większość krajów europejskich, że bank, gdy ma problemy finansowe, może się uratować, może się uratować po prostu z pieniędzy swoich depozytariuszy. I to się nazywa bail-in. Troszeczkę inną rzeczą jest bail-out, gdy rząd ratuje daną instytucję. Czyli gdy rząd ratuje po prostu instytucję, to się to powiedzmy bardziej rozchodzi po, po kościach, bo jak gdyby całe, cała populacja danego państwa się, się na to składa, prawda? A gdy jest bail-in, to tylko ci, którzy są związani z daną instytucją, na przykład osoby Y są związane z bankiem X, bank, bank X ma duże kłopoty finansowe, więc on się ratuje tymi depozytami tych osób Y, które mają je złożone w tym upadającym banku X, prawda? Na tej, na tej zasadzie. Yy, specjalne formy opodatkowania osób zamożnych. Tutaj zapewne chodzi o to progresywne opodatkowanie, tak, że dajmy na to, nie wiem, jedną nieruchomość ci pozwalamy mieć z jakimś tam póki co niskim podatkiem od nieruchomości, jak w Polsce, póki co, ale już druga będzie, nie wiem, większa, trzecia znacząco większy podatek, a czwarta super duży podatek, prawda? To jest ten podatki, podatek progresywny w ten, w ten sposób. O tych innych rzeczach w zasadzie już, już wspominał ten, ten, ten youtuber, prawda? Tutaj są one przytoczone w książce troszeczkę innym, innym językiem, prawda?
Ja od siebie jeszcze, taki, taki, taka druga, jak gdyby prywatna wkładka, dodam jeszcze, że do tych represji finansowych chyba by należało zaliczyć jeszcze wszelkiego rodzaju wariactwa ekologiczne natury wywłaszczeniowej, prawda? W stylu, jak nie wiem, z samochodami jakiś czas temu, że kup diesla, diesel jest y, oszczędny, prawda? Oszczędny i, i, i tak bardzo nie truje, bo ma tam te różne systemy po prostu oczyszczania. Zostaw diesla, jednak jest zły, kup elektryka, prawda? Wymień kocioł węglowy na, na kocioł gazowy. Zostaw kocioł gazowy, kup pompę, pompę ciepła. Dobrze, jak już masz tą pompę ciepła, kup sobie nowszą, bo wiesz co, bo ta obecna ma nie taki gaz, a, a po prostu, a, a teraz ważne, żeby, żeby, żeby gaz był bardziej ekologiczny, więc kup sobie najlepiej nowszą pompę ciepła, prawda? Zadbaj o to, żeby, nie wiem, twój budynek miał certyfikat ten energetyczny. Wyremontuj swój, swoje mieszkanie, swój dom, prawda? A jak go nie wyremontujesz, nie masz wystarczających pieniędzy, żeby go po prostu przystosować do obecnych wymagań surowych, nie wiadomo skąd wziętych, to dajemy ci na to tam czas, parę lat, jak się nie wyrobisz, to sorry, płać gigakasę, na której zapłacenie też pieniędzy nie masz, prawda? Czyli tak naprawdę chyba, koleżko, się będziesz pozbywał tej, tej po prostu mm, nieruchomości w sposób taki jak gdyby pełzający, czyli jak gdyby no wywłaszczymy cię z tej nieruchomości, tak? Państwo przejmie to, co posiadasz ty. To są właśnie, to jest właśnie istota represji finansowych.